Pozwól sobie na chwilę zwolnić tempo i oddać swoje serce w obecność Boga. Istnieje tajemne miejsce, gdzie zmęczenie zostaje zamienione na siłę, gdzie ciężar duszy znajduje prawdziwy odpoczynek. I to miejsce jest w ramionach Jezusa. Dziś poprzez tę poranną modlitwę nauczymy się wspólnie, jak oddać to, co nas przytłacza i w pełni zaufać Bogu, który zaprasza nas, byśmy odpoczęli w Nim. Słowo Boże w Ewangelii Mateusza, rozdział 11, werset 28 i 29 mówi jasno: Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. To obietnica, która głęboko porusza, szczególnie tych, którzy budzą się z uciskiem w duszy, niespokojnym umysłem i zatroskanym sercem. Poranna modlitwa to nie tylko rytuał, to spotkanie z pokojem, który przychodzi z góry. To moment, by dać Bogu przestrzeń do prowadzenia naszego dnia od samego początku. Ile razy próbowaliśmy wszystko rozwiązać sami? Staraliśmy się zachować pozory siły, trzymać świat w swoich rękach, nie okazywać słabości, ale Jezus kieruje do nas święte zaproszenie. Przyjdź do mnie. On nie woła nas, bo jesteśmy doskonali albo potrafimy pięknie się modlić. On przychodzi do nas właśnie w środku chaosu, u szczytu zmęczenia, gdy ciężar staje się nie do uniesienia. Ta poranna modlitwa to moment oddania. Nie potrzebujemy masek ani wyuczonych słów. To chwila, by stanąć przed Bogiem całym sobą, z nagą i szczerą duszą i powiedzieć: Panie, sam już nie daję rady. Prawdziwy odpoczynek nie jest tylko fizyczny. Wiele osób budzi się codziennie zmęczonych mimo wielu godzin snu, bo zmęczenia duszy nie leczy miękki materac. Leczy je tylko odpoczynek w duchu, odpoczynek w Bogu. I to zaczyna się od decyzji zaufania. Poranna modlitwa to potężny klucz. Kiedy modlimy się zaraz o świcie, mówimy: Boże, ufam Tobie, zanim jeszcze wiem, co ten dzień przyniesie. Możesz zmagać się z sytuacjami, których nikt inny nie rozumie. Czasem najbardziej boli to, czego nie widać, to, co nosisz w sobie w milczeniu. Zmartwienia finansowe, rozbite relacje, diagnozy lekarskie, trudne decyzje, samotność, lęk przed przyszłością – to wszystko obciąża, to wszystko męczy. Ale Bóg widzi i nigdy nie był obojętny na twoje cierpienie. Poranna modlitwa to twój codzienny ołtarz, przy którym możesz to wszystko złożyć, a w zamian otrzymać kierunek, uzdrowienie i pocieszenie. Jezus oferuje lekkie jarzmo. To nie znaczy, że nie będzie walki, ale że On idzie obok ciebie. Modlitwa to więź, modlitwa to zaufanie, modlitwa to nauka. I w tym momencie uczymy się od Niego, jak mówi fragment. Uczymy się łagodności pośród burzy, pokory w oczekiwaniu, ufności mimo braku natychmiastowych odpowiedzi. Bo ulga nie przychodzi wtedy, gdy wszystko zmienia się na zewnątrz, ale gdy dusza uczy się odpoczywać. Jeśli twoje serce jest niespokojne, jeśli twoje ciało odczuwa ciężar wielu bitew, jeśli obudziłeś się z umysłem pełnym chaotycznych myśli, wiedz, że stoisz przed jedynym źródłem, które może naprawdę odnowić twoje siły. Ta poranna modlitwa jest właśnie po to, nie by dodać więcej słów do twojego dnia, ale by zdjąć nadmiar, który przytłacza twoją wiarę. I podczas gdy przygotowujemy się do wspólnego wołania, chcę zaprosić cię do prostego aktu wiary. Napisz w komentarzu: oddaję wszystko Jezusowi. To więcej niż zdanie, to duchowa decyzja, akt zaufania, krok w stronę odpoczynku, który tylko On może dać. Panie, na początku tego dnia szukamy Ciebie całym naszym sercem. Stajemy przed Tobą szczerze i pokornie, uznając, że sami nie mamy sił, by nieść tyle ciężarów. W tej porannej modlitwie oddajemy Tobie każdy ciężar, który nas przytłacza, każde zmartwienie, które osłabia naszą wiarę, każdą ciszę, która rani naszą nadzieję. Ile razy próbowaliśmy walczyć sami, myśląc, że to nasza odpowiedzialność, by wszystko naprawić, by być silnym na zewnątrz, choć w środku jesteśmy rozbici. Ale dziś poprzez tę modlitwę wyznajemy, nie chcemy już więcej dźwigać tego, co należy do Ciebie. Jezu, powiedziałeś, że Twoje jarzmo jest lekkie, a brzemię łagodne. Dlatego chcemy zamienić nasze ciężary na Twoje. Chcemy się od Ciebie uczyć, iść z Tobą, ufać Twojej opiece. Wielu, którzy teraz się modlą, obudziło się z ciężkim sercem, zmęczonym ciałem i znużoną duszą. Ale ten poranek to nowy początek. Ta poranna modlitwa to moment, by oddać kontrolę i powiedzieć mu: Panie, oddaję wszystko w Twoje ręce. Oddajemy strach przed jutrem, oddajemy lęk, który kradnie nasze myśli, oddajemy rodzinne dylematy, zerwane relacje, niewypowiedziane słowa, które wciąż bolą, traumy, których nie potrafimy zapomnieć. Oddajemy decyzje, których nie umiemy podjąć, diagnozy, które próbują zniszczyć naszą wiarę, rachunki, które nie mają końca, sny, które zasnęły. Oddajemy nawet to, czego jeszcze nie rozumiemy, bo wiemy, że Ty nie oczekujesz od nas wyjaśnień, tylko oddania. I to właśnie robimy w tej modlitwie. Wołamy o odpoczynek dla duszy, dla umysłu, dla ducha. Prosimy, Ojcze, niech Twój Duch Święty tchnie na nas tego poranka i przyniesie ulgę tam, gdzie był ciężar, pokój tam, gdzie była dezorientacja, nadzieję tam, gdzie zaczynała kiełkować rozpacz. Panie, Twoje słowo mówi, że jesteś blisko złamanych serc. Dlatego zbliżamy się do Ciebie prawdziwie, z powstrzymanymi łzami lub tymi już wylanymi, ze złamanym sercem, bo wiemy, że Ty nas zbierasz z miłością. Ta poranna modlitwa to nie tylko nawyk, to wołanie o przemianę. To miejsce, gdzie nasza dusza odnajduje kierunek. Prosimy o mądrość na nadchodzący dzień, Niech każdy wybór, każdy krok, każde słowo będzie prowadzone przez Ciebie. Niech nie rządzi nami strach, lecz wiara. Niech nie kierują nami naciski świata, lecz Twoja obecność. Niech nasze serce będzie mocne w Tobie, nawet gdy wszystko wokół wydaje się chwiejne. Modlimy się za rodziny tutaj reprezentowane, za domy, gdzie panuje konflikt, za matki modlące się za dzieci, za ojców bez kierunku, za dzieci oddalone, za małżeństwa w kryzysie, za tych, którzy próbują odbudować życie w samotności. Prosimy, abyś przyniósł pojednanie, duchową ochronę, mądrość i odnowienie każdemu domowi. Panie, Ty znasz każdą niewidoczną łzę, każdą cichą bitwę. Dlatego prosimy również o uzdrowienie emocjonalne. Uzdrów niewidzialne rany, ślady, których nikt nie dostrzega, ale które niszczą duszę. Przywróć tożsamość tym, którzy się zagubili w walce. Wzmocnij tych, którzy już chcieli się poddać. Daj nową wizję, nowy zapał, nowe duchowe tchnienie. Niech ta poranna modlitwa będzie jak balsam wylany na każde zmęczone serce. Wołamy również o zaopatrzenie, nie tylko finansowe, ale o pokój, mądrość, pocieszenie i odpowiedzi. Wielu woła o cud i wierzymy, że Twoja moc wciąż czyni cuda każdego dnia. Nic nie jest poza zasięgiem Twoich rąk. Dlatego wyznajemy, że ufamy Twojemu czasowi, nawet jeśli nie pokrywa się z naszym. Chcemy czekać z wiarą, odpoczywać z ufnością, działać z mądrością. Teraz potwierdzamy naszą duchową tożsamość. Jesteśmy Twoimi dziećmi. Jesteśmy kochani, pielęgnowani i strzeżeni przez Ciebie, Panie. I nawet jeśli burza wokół trwa, możemy iść w pokoju, bo naszym schronieniem jest wieczność. Niech ta poranna modlitwa wzmocni naszą wiarę i odnowi w nas pewność, że nie jesteśmy sami. Niech Twoja obecność towarzyszy nam w każdej chwili tego dnia i pozwala nam iść naprzód z ufnością, bo wszystko oddaliśmy Tobie. I to w tym duchu wiary i oddania idziemy dalej, świadomi, że jest moc w rozpoczynaniu dnia na kolanach, z sercem skierowanym ku górze, wiedząc, że odpowiedź od Boga może przyjść w każdej chwili. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli poczułeś pokój, ulgę lub nadzieję w tym spotkaniu z Bogiem, napisz w komentarzu Amen. To nie jest tylko słowo. To akt wiary, wyznanie, że wierzysz, oddajesz i ufasz. I pamiętaj, nie idziesz już sam. Teraz jesteś częścią wspólnoty modlitwy, która codziennie zbiera się, by szukać Bożej obecności o świcie. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia. Codziennie o 6 rano mamy nowe spotkanie z Bogiem, nowa modlitwa, nowe słowo, nowa okazja, by odnowić swoją wiarę. Niech Twój dzień będzie lekki, prowadzony przez pokój Chrystusa i wsparty pewnością, że oddałeś wszystko w ręce tego, który nigdy nie zawodzi. Do jutra, na naszej kolejnej porannej modlitwie. Niech Bóg głęboko błogosławi Twój dzień i umacnia Twoje serce w każdym kroku, który podejmiesz.